Cześć kochani, zapraszam Was serdecznie na pierwszy filmik z cyklu Kasia czyta po śląsku. Na dzisiaj przygotowałam dla Was fragmencik Falconu. I co? Dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się podobało i czy chcecie tego więcej.
Karlus wyciōngŏ z kapsōw galot portmōnyj i wywalŏ na stolik kasa. Ty, gŏdōm po cichu. Niy jeżech zicher, co chca pedzieć. Niy moga go przeca ôskarżyć ô masowe morderstwo, dyć niy mōm żŏdnych wykazōw. Wyszłabych na totalnego ciula. Co jeźli wczorajszego wieczora nic sie niy trefiło, a wszysko dzioło sie jeno w mojij łepie? Możliwe, że to ajnfachowy zbieg ôkoliczności, że stojōncy przede mnōm Karlus wyglōndŏ akuratnie tak samo jak zorta z mojij jakuryji. Znōmy sie? Pytŏ z akuratnym zdziwiyniym i dźwigŏ przi tym brwie. Jo, jōnkōm sie. Mōm wrażynie, że w chartyju urosnōł mi wielki, szachlaty krzŏk szporujōncy migotka. Spōminōm se ôrŏz ta szpetnŏ scyna egzekucyje i czuja pierzyński zimno. E, nic sie niy stało, gŏdŏ Karlus z czŏrnymi szkutami, uśmiechŏ sie i spodziyrŏ na Ana. Możno jutro udŏ mi sie sprōbować waszego kafyja i zeżreć kuchyn. Wzruszŏ ramionami, jak keby nigdy nic. Ana ôtwiyrŏ gymba, choby chciała coś pedzieć, ale niy podziyrŏ wydobyć z siebie żŏdnego klangu. Klarownie czuja jij irytacyjŏ i lekki rangor na mie. Zaczynōm w siebie wōntpić. Przeca ôna ani trocha niy spōminŏ zabijoka. Musza sie wziōńć gibko w gorść. No tōż co, widzymy sie jutro, niy? Pytŏ Ana. Na to wyglōndŏ. Terŏzki uśmiech na gymbie Karlusa je cosikej klarowniejszy, co sprawiło, że w licach ukazujōm mi sie dołeczki. Zaciepuje na sia jakla i ruszŏ do wyjściŏ. Naprzōd dźwigŏ rynka, potym znikŏ za dźwiyrzami. Alex! Ryczy Ana, kerej gymba je tak czerwōnŏ, że zaczynŏ spōminać wielki ćwiekły. Dziwōm sie na jij fest zaciśniynte piyńści i hnet wiym, że bydzie z tego haja. Narŏz zapŏlŏ mi sie jakŏś żarōwka we łbie. Uświadōmiōm se, że je jedyn wykŏz, kery gŏdołby ô przewinie Karlusa. Zabijoka, kerego wczoraj żech widziała, ôstoł przeca postrzelōny w ramie. Zarŏzki sie wrōca, ciepia i cisna ku wyjściu. Niy ôbchodzi mie, co cudzi se ô mie pōmyślōm. Chca dowiedzieć sie prŏwdy. Kedy wychodza na świyży luft, widza, jak Karlus siŏdŏ na moplika. Pierōna jasnego, dyć to je tyn sōm moplik, kery żech wczoraj widziała. Cisna ku nimu i chytōm lynkrad. Coś niy tak? Pytŏ sie gupie. Weź mi na jedno pytanie ôdpowiydz, gŏdōm wnerwiōno. Pomału zaczynŏsz mie grzŏć, wiysz? Bierze moja rynka z lynkradu, choćby była ôna jakimś chrobolym, i wykrzywio przi tymu gymba. Niy tykej, gŏdŏ, potym przeczesuje szlank palcami ślatujōnce mu na czoło szkuty.
Ino jedne pytanie i for Gott se pōjda. Jak sie ciebie tym jednym knifym pozbyda, to godej. Skrojcowoł rynki na klacie. Kaj żeś bōł wczoraj wieczorym? Szychta ech mioł, godoł ôd razu. Dej se pozōr, bo ci uwierza, cygōnie pierōński, godōm se w myślach. Ja? W robocie żeś bōł? Mruża ôczy, a ôn se z tego nic niy robi. I co sie tak gupio dziwosz? Dyć sama robisz. A tak richtig to niy wiym, co cie to ôbchodzi. Zaciskōm zymby i po krōtkim namyślōnku decyduja sie sięgnyć po ôstatniŏ szansa na prŏwda. Trza postawić wszysko na jedna karta, nawet jeźli wyjda przi tym na totalnego ciula. Pokoż mi twoje ramie, godōm. Niy moga uwierzyć w to, co żech direkt pedziała. Jakim cudym przeszło mi to przez chyrtōń? For Gott, co za gańba. Ale z drugij zajty, jeźli dziynki tymu byda mogła w kōńcu spać po leku, a do diobła z tōm gańbōm. Wow. Parsko śmiechym, co było do przewidzyniŏ. Mōm sie przi ciebie seblykać? Chyba cie totalnie potyntegowało. Ale mōm gorki dziōb. Pewnikiym terozki to jo wyglōndōm jak ta dupno ćwiekła. Dobra, wzruszŏ ramionami, ale jak potym rymy dostana i byda mieć ciōmpy, to bydzie ino twoja wina. Pōnbōczku, ale gańba, co jo żech se w ôgōle myślała? Godōm, choćbych wypiła halba na eks i naprano jak Messerschmitt była. Karlus seblykŏ jakla, potym ôdpinŏ knefle szykownyj hymdy. Wola sie niy dziwać dokoła. Ôstuda jak sto pierōnōw. Kedy cudzy ôdsłaniŏ ramiōna, ôpadŏ mi kelco. Jeżech zicher, że wyglōndŏ to akuratnie tak, jak w tych cyrkōńskich bojkach, kere do dzisiŏ ôglōndōm. Ani szlaku po postrzale. Nawet nojmyńszyj ryski, a była żech tako zicher. Styknie tego, pytŏ, wywracajōnc ślepiami. Czuja spływajōnce mi po krziżu kapki potu i zasychŏ mi w chyrtōniu. Wybocz, jo żech cie musiała z kimś pomylić. Godōm ze spuszczōnōm łebōm, by uniknyć jego wejrzyniŏ. Nojchyntnij to bych stōnd w ôgōle pitła. Ale fleki dupczysz, gŏdŏ i sie nazŏd ôblykŏ. To niy piyrszy rŏz, jak mie frela prosi, cobych sie seblyk, ale piyrszy rŏz niy dostoł żech nic w zamian. Pierzyński chachor, godōm se w myślach i czuja, jakbych dostała fanga prosto w dziōb. To je darymny futer. Dżiszcza mu tutej jak gynś bez łeby, se lepij już dōm pokōj, bo zarŏzki dostana na dekel. Niy gorsz sie na mie, dobra? Prosza go po cichu, ô rzić to wszysko roztrzaś. Widzymy sie jutro? Pytŏ i wyglōndŏ, jakby niy mioł do mie żŏdnych wōntōw. Tele dobrze. Kiwōm łebōm, ale już nic niy godōm, żeby se jeszcze wiynkszyj gańby niy zrobić. Karlus endlich ôdpŏlŏ moplika i bez dalszyj gŏdki jedzie fort. Niy ma żech se pewnŏ, czy tyn pierōński gizd niy robi mie za bŏzna. Ale mōm hercklekoty.